Pozwól sobie na chwilę całkowitej obecności tu i teraz. Zamknij oczy, chłoniesz te słowa, kodujesz w sobie akceptację i wiarę w ochronę i prowadzenie Wszechświata. Czujesz, jak twoje ciało i umysł powoli wchodzą w stan spokoju. Wszystko, co się wydarza w twoim życiu, jest częścią twojego dobra. Pozwalasz rzeczywistości płynąć w swoim rytmie. Wiesz, że każde doświadczenie prowadzi cię ku dobru. Każdy dzień niesie rozwiązania i zakończenia pełne łagodności. Wszystko, co się dzieje, wspiera twój rozwój. Z ufnością obserwujesz bieg życia. Wszystko układa się dla twojego najwyższego dobra. Pozwól teraz, by te słowa delikatnie wtopiły się w twoją podświadomość. Czujesz spokój, zaufanie i akceptację. Wszystko jest w porządku. Wszystko jest dobrze. Otwórz oczy, zachowując w sobie spokój i wiarę w dobre zakończenia.